Dowolny materiał, który występuje w przyrodzie albo który wymyśliła nauka, może być tworzywem dla artysty rzeźbiarza?
Tak, zdecydowanie tak. W tym świecie właściwie wszystko może być materiałem.
Mhm.
Ostatnio właśnie jestem pod wpływem wody i próbowałem w ostatnich tam kilku latach bawić się z nią o tyle, żeby ją ujarzmić. No, myślimy tutaj o różnych stanach skupienia.
Mhm. No bo to jest bardzo, bardzo ciekawy obiekt. Proszę powiedzieć o nim trochę więcej.
Także no, tu ta praca jest elementem jakby zespołu, cyklu prac, które były prezentowane podczas doktoratu mojego. Prace miały być namacalne. One miały wpływać na to, żeby odbiorca mógł się z nimi spotkać głębiej niż tylko wizualnie. Więc to jest akurat zrobione z takiej pianki miękkiej, to jest właściwie gąbka. Praca nazywa się dyfuzor. I właściwie tutaj dla podkreślenia jakby tej głębi i tej ciągłości użyłem tej wody z tego względu, że w tym nawarstwieniu ważna była dla mnie kontynuacja, jakby rodzaj takiego genomu i nawarstwiania pokoleń w sytuacji uczenia się świata właściwie na nowo. Jakby ten dziecko, które się gdzieś tam tutaj przewija,
Bo tych dzieci tu jest...
jest ich dużo, mnogo, tak.
Ja miałam takie skojarzenie, patrząc na tę wodę i na te drzewa, na których dzieci rosną, że to jest woda życia?
Można to różnie traktować. Tak, też, bo jakby chodzi o to samo, na dobrą sprawę, o tą ciągłość, o trwanie właśnie w tym świecie i byciem jakby po sobie jakby.
Aha. Mhm.
I ten dyfuzor, czyli jakby rodzaj urządzenia, które pochłania i jakby przekazuje dalej. I jakby to ma jakby takie symboliczne znaczenie. Dzieci może są motywem, który mnie prześladuje, ale to tylko od momentu, kiedy pojawił się mój syn. Nie chcę <laughs> za dużo o tym mówić, aczkolwiek myślę, że to było dla mnie bardzo ważne przeżycie i jakby ta obserwacja tego rozwoju no jest dość kluczowa w tym wypadku.
Aha. Mhm. No one wszystkie mają pochylone głowy. Nie wiem, czy to coś znaczy. Tak jakby nie patrzyły na świat.
Znaczy to jest pozycja embrionalna i bardziej może właściwie nakierunkowana na ten dotyk, który jest dla mnie ważny.
No właśnie.
Ja pracuję rękami. Dla mnie to jest bardzo ważne, jakby to nie jest do końca do przekazania, właściwie tego się nie da do końca opisać, ale ta praca manualna jest ważna jakby, i doceniam właśnie ten rodzaj kontaktu, badania jakby tematu i w ogóle świata w formie takiej manualnej, namacalnej.
Mhm.
I dlatego no, próbowałem to też przewartościować w sytuacji właśnie tego, żeby troszeczkę ująć pola tej wizji wszechobecnej, a nakierować z powrotem na takie doświadczenie no, sensualne, zmysłowe.
Zmysłowe. Ale to jest bardzo ciekawe, co pan mówi, bo właściwie tak aż wydaje się oczywiste, chociaż się jakby wcześniej o tym nie myślało, mówię o sobie, że przecież pan cały czas jest w kontakcie takim zmysłowym ze swoją pracą, bo musi pan być, prawda?
Tak i właśnie to jest to moje.
Ale tak, i to jest i część pana tam w tym jest, ale odbiorca z kolei oglądając ma zakaz dotykania.
<laughs> Tak. To znaczy właśnie nie. Znaczy odbiorca jest przyzwyczajony do niedotykania prac.
Mhm.
No ja przynajmniej w tych pracach właśnie doktorskich właśnie zdecydowanie chciałem użyć innych zmysłów i wręcz zachęcałem.
Mhm.
Może mi się to nie udało, bo też miałem takie sygnały, że jednak robię te bariery w postaci tej ramy.
Mhm.
Jakby ona wynikała tylko i wyłącznie tak naprawdę z tego, że ja chciałem ujarzmić tą wodę.
Żeby ta woda...
Chciałem ją tutaj umieścić i dopuszczam taką sytuację, że te drzewa mogłyby się znaleźć w jakiejś naturalnej sadzawce, czy w formie takiej naturalnej, przestrzennej, tak zalanej wodą.
No właśnie. Mhm. Inspiruje pana niepokój, tak? Jakiś rodzaj zaciekawienia, czy zdumienia, czy zadziwienia, czy nawet takiego lęku, który przynosi życie w takim najszerszym słowa rozumieniu.
Mhm.
I przystępuje pan bo ma pan jakieś takie ciśnienie, jak rozumiem, wewnętrzne, żeby zrobić jakąś pracę. Czy ona pozwala panu lepiej zrozumieć istotę tego lęku, czy nie? Czy to się jakoś pogłębia?
Czasami tak, czasami jest tak, że samo to jakby tworzenie po prostu wprowadza mnie już na tyle w stan takiego spokoju, że ja po prostu zrobiłem co mogłem, żeby pewne rzeczy okiełznać i jakby sama praca już jest jakby świadkiem takiego działania. I w momencie, kiedy to dzieło, ta praca jest, już uznaję ją za skończoną, bo ona nigdy nie jest właściwie, zawsze jest gdzieś tam w procesie umiejscowiona, zawsze mogło być lepiej, inaczej. Aczkolwiek jeżeli ją wypuszczam z tego garażu, to jest już świadectwo tego, że to jest treść, której nie do końca ja też ostatecznie, którą ja klarownie czytam. Jakby to jest rodzaj zapisu, który Wypuszczam jakby z pracowni i ja zwykle jestem ciekaw reakcji odbiorcy, bo często się zdarzało się tak, że odbiorca tak dopiero mnie nakierował w pewne przestrzenie, których ja właściwie nie zauważyłem, a w pewnym sensie intuicyjnie pewne rzeczy pokierowałem, tak, formalnie.
Mhm. Mhm. Czyli to jest jakaś taka przestrzenna forma, taki przestrzenny zapis pewnego stanu świadomości?
Czy te formy, nie wszystkie, ale większość jest rodzajem komunikatora, nie wiem, może nie bezpośrednio, ale jakby jest to dla mnie tak, na pewno rodzaj zapisu, rodzaj takiej kartki, może nie z pamiętnika, ale jakby
Jakiś komentarz pana autorski, prawda?
forma, która...
Też.
Komentarz tak, aczkolwiek ja nie chcę komentować jakby tak jednostronnie.
Mhm.
Nigdy nie chcę zamykać, znaczy zwykle unikam takiego zamykania w konkretne ramy, że ja tak myślę i ja jestem po prostu niezmienny w tym temacie. Po prostu wolałbym pewne rzeczy zauważać i po prostu dopuszczać dialog, rodzaj takiej właśnie formuły tak wspólnej.
Wykorzystał pan nie tylko to tworzywo, to jest blacha, prawda?
Tak, to jest
Ale też jest tu dołożony dźwięk.
tak, no właśnie dźwięk, czyli jakby ten zmysł słuchu jest dla mnie bardzo istotny. On jest dla mnie czasami bardziej przestrzenny niż sama forma. Gdybym nie był rzeźbiarzem, to może bym był osobą, która się zajmuje dźwiękiem.
Dotknę.
Tak, proszę, może być gorąco, chociaż jest w cieniu.
Gdyby pan nie był rzeźbiarzem, to? Bo ja panu...
Byłbym masażystą, ale <laughs> to nie to.
<laughs> Masażystą?
Tak, jestem tak.
Aha.
To jest <laughs> szkolony w tym <laughs> kierunku częściowo.
No to się przydaje się.
Także tak, to jest jakby cały czas te dłonie, to bez żartu.
Mhm.
Ale dźwięk jest dla mnie bardzo przestrzenny, wręcz no nie, mam taką swoją ułomność na nadwrażliwość na dźwięk. Pewne dźwięki mnie są bardzo szybko w stanie zirytować, albo jeżeli ich jest za dużo, tak, no, także to wiem, że po prostu ten dźwięk na mnie mocno wpływa.
Uspokoić. Mhm.
I wiem, że jest bardzo przestrzenny i tutaj akurat była taka sytuacja, no, prowokowała sytuacja polityczna.
Ta rzeźba jak się nazywa?
Rzeźba nazywa się Rozdźwięk.
Mhm.
Użyłem tej stali jako taki, no w tym wypadku akurat to był rodzaj takiego materiału czołgowego, jakby takiego kojarzącego się z grozą, z rodzajem takiej też obronności i no poważny, poważny materiał jakby.
Mhm.
I chciałem tutaj użyć, dopełnić tą formę dźwiękiem, bo jakby praca powstała w takim skojarzeniu sytuacji Jakby najazdu, może za dużo powiedziane, wojsk rosyjskich na Krym, tak? I sytuacji później, tak, aneksji Krymu.
Aneksji Krymu.
No i później jakby cały rozwój tej sytuacji no, sprowokował, że na tyle dużo i na tyle mocnych było dużo sygnałów w związku z tym, że no, próbowałem to rozładować w ten sposób. Połączyłem właściwie w jedną ścieżkę dźwiękową, nałożyłem na siebie dwa hymny, rosyjski i ukraiński. I o dziwo, znaczy to był zamysł, ja to zrobiłem i o dziwo są momenty, gdyby się temu przysłuchać, że one ze sobą współgrają, że mają tą podobną jakby nutę, ale są też momenty, oczywiście to jest od zera do końca jakby nałożone na siebie ścieżki, więc no to jest rodzaj tej symbolicznej wojny, walki, że jakby dość bratersko te dźwięki brzmią, no ale niestety jakby gryzą się ze sobą.
I muzyka, i dźwięk też może być materią dla rzeźbiarza. To wydaje się paradoksalne, ale jednak, prawda? Bo ta rzeźba bez tej warstwy dźwiękowej byłaby niepełna.
Tak myślę. No, mi tego brakowało. No. Jeszcze nie jestem chyba gotów na rzeźbienie samym dźwiękiem, ale myślę, że to też jest możliwe. No, jeśli chodzi o budowanie przestrzeni, właściwie no, funkcjonujemy choćby w tej przestrzeni tutaj na zewnątrz. Jesteśmy opanowani tym, co się dzieje. Jest szum, są ptaszki, jakby generalnie no, samochody, które się wtrącają i to one jakby organizują to, jak się czujemy w tej przestrzeni.
Prowadzi pan pewien rodzaj gry i ze sobą, i ze światem, i z odbiorcą. Pana praca, która się nazywa Dystans, pokazująca metalowy, zimny stół, jest no, taka bardzo, bym powiedziała, wręcz obrazoburcza, prawda? Bo jakby przewraca te konotacje związane z tym, z czym stół się powinien kojarzyć.
Tak, stół się powinien kojarzyć z czymś ciepłym, znaczy generalnie się kojarzy z ciepłotą taką domowego ogniska. Ja chciałem specjalnie właśnie tutaj użyć tej odwrotności ze względu na to, że właściwie to kusiło mnie Żeby zadać na nowo to pytanie, w takim, na zasadzie takiego odświeżenia tematu i takiego gwałtownego jakby odwrócenia sytuacji, no chciałem tylko zaznaczyć, że czy aby na pewno tak się dzieje nadal i czy tak, no po prostu czy to jest kontynuacja, czy to jest świeże.
Mhm.
No i w tej sytuacji jakby użyłem agregatu chłodniczego, który jest podpięty bezpośrednio pod ten obrus, który jest już sam w sobie zimny, bo jest zbudowany z aluminiowej blachy i tym bardziej jakby pogłębić jakby ten efekt chłodzenia do takiego stopnia, że wręcz zamarza.
Z metalu.
No i jakby efekt jest taki, że widzowie są zaskoczeni jakby tak podwójnie i są skonsternowani, bo spodziewali się czego innego jakby, tak? A punkt wyjścia jest taki, że no ja czułem ten dystans jakby z tego względu, że po długim okresie już takiego nieprzebywania w domu, troszeczkę ja też jestem zamkniętym człowiekiem i sam się dystansowałem w jakiś sposób. To jakoś tak naturalnie wychodziło przez jakby odległość od domu. No i jakby to jest taka praca, która wyszła z mojego takiego pragnienia, gdzieś tam bliskości. No ale też właśnie rodzaj takiego guzika, jakby takiego zwrotnego jakby punktu, który powodował takie, tak spróbowałem tym sposobem wzbudzić w sobie jakby taką gotowość na jakby odbudowanie jakiejś relacji i w ogóle większą sposobność, tak, tych relacji w stosunku do innych.
Mhm. No bo tu też jakby można to kojarzyć w ten sposób, że jednak jest jakiś bagaż doświadczeń, nie wchodząc w jakieś takie psychoanalityczne obszary, że ten stół, ten chłód, tak, ten dystans, te czasami pozorne rozmowy, które właściwie tylko udają rozmowy, że to też można w taki sposób rozumieć, prawda?
Mhm. Miałem dość surowe wychowanie, jakby takie typowo góralskie, więc myślę, że to miało też wpływ na jakoś takie podskórne gdzieś podejście do tego. Aczkolwiek nie zdarzały się jakieś sytuacje ekstremalne, które po prostu by powodowały, że totalnie mam jakiś problem jakby z tym okresem jakby.
Mhm.
Ja dość szybko wyszedłem też z domu, z gniazda, bo ja właściwie w liceum już mieszkałem w internacie, więc jakby właściwie to tak od tej podstawówki cały czas byłem poza domem.
Mhm.
Więc to też spowodowało tę taką odległość, no taką nieprzekraczalną już w pewnym momencie, bo już w jakiś sposób nie o wszystkim też dało się rozmawiać z rodzicami, bo oni byli daleko poza jakby już w jakiś sposób.
Czyli był dystans.
Więc ten dystans jakby autentycznie był i jakby jest.
Mhm.
Ja też mówię, no ja też jestem takim człowiekiem, który żyje w środowisku takim bliskim dość i no i też dużo, dużo jakby takich emocji, takich bezpośrednich przeżywam gdzieś w sobie, więc jakby A stół właśnie no, był takim najlepszym. Ja szukałem motywu, po prostu ten stół się wydał takim najbardziej mocnym i konkretnym, jeśli chodzi o ten kierunek, który chciałem obrać, po prostu jeśli chodzi o kumulację tych emocji po prostu.
Mhm. Mhm. Oglądamy rzeźby artystów, pana rzeźby i tak nawet często nie mamy świadomości, ile tam jest zapisanych jakichś zdarzeń czy emocji, przeżyć autentycznych, prawda?
Tak, tak, wydaje mi się, że
Często jakichś szczęśliwych, często jakby mniej.
bycie rzeźbiarzem to też nie do końca jest zawód, to jest jakby punkt, sposób życia i sposób bycia, więc jakby wszystkie emocje jakby no, są siłą rzeczy filtrowane. Wydaje mi się, że każdy artysta może to potwierdzić, że po prostu to, co tworzy, to, co robi, nawet jeżeli nie wypowiada się na jakiś konkretny temat stricte, to zawsze pakuje ten bagaż emocji i doświadczeń. Jakby są różne dni, są lepsze, gorsze, momenty, w których faktycznie wpada się na jakiś przebłysk, genialny pomysł, a są takie, które po prostu trzeba robić swoje i iść do przodu jakby.
A gdyby miał pan dokończyć zdanie, które zaczynałoby się od słowa sztuka?
<laughs> No, życie, bycie to jest dla mnie równoważne jakby. Każdy dzień, każda chwila może być właściwie elementem tej sztuki.